Sprawdźmy szybko, co nas czeka. Może ustąpisz dziewczynie? Pewnie, podnoś pokrywkę. Jaki piękny kaktus. Co my z nim zrobimy? Ciekawe, czy jest ostry. Jak to boli! Po co w ogóle to sprawdzałam? Oczywiście wszystkie kaktusy są ostre. Nawet nie musiałaś tego sprawdzać. Dobrze, że mam plaster, żeby uratować palec Barbie. Dzięki, Andy, jesteś bardzo miły. Za wcześnie się cieszysz, teraz musimy dowiedzieć się, co zrobimy z kaktusem.
Let's go.
Bierzcie karty. Szczęściarz ze mnie, nawet nie dotknę go. A ja? Kurczę, muszę go polizać, to straszne. Uważasz, że lizanie jest złe? Ja będę musiała go ugryźć. Ale jestem dobrą przyjaciółką, więc ustąpię Emily. Dzięki, nie chcę być pierwsza. No ja też nie zaczynaj. Przestańcie! Możecie po prostu zagrać i zobaczyć, kto pierwszy zje. Emily wygrała, więc zaczyna. Super, Emily, smacznego. Mam nadzieję, że nie stracę języka. Jak to boli! Mam igły w całym języku. To straszne, biedna Emily. Dajcie spokój, to nie był prawdziwy język. Dlaczego od razu panikujecie? Skoro to nie był prawdziwy, to musisz polizać kaktusa prawdziwym. Po co się przyznałam? Mam pomysł, aby uniknąć ukłucia przez te okropnie długie igły, należy je po prostu zgolić. Są przecież specjalne golarki. Jak to boli! Igły poleciały na nas! Dlaczego to robisz? No i co? Kaktus bez igieł nie jest taki straszny do lizania. Gotowe! Barbie, twoja kolej. Ach, wiem. Fu, to jak jedzenie trawy. Dlaczego wszystko leci na mnie? Po prostu masz szczęście. Ciekawe, co tym razem będziemy jeść. Wow, to moje ulubione Oreo. A teraz zobaczymy, kto spróbuje tego ciasteczka.
Oh.
Kurczę, nie będę nic robić. A ja mogę je polizać, to nawet fajne. Mam szczęście, ja będę je jadł. Może po prostu ukradnę ciasteczko. Stój, to dla mnie i Barbie. Mogę być pierwsza, proszę, jestem taka głodna. Dobra, jestem dżentelmenem. Dzięki. Najlepsze w Oreo jest białe nadzienie. Dobrze, że jest moje. A Andy będzie jadł Oreo z moją śliną. To obrzydliwe. Nie dam rady tego zrobić. Ochyda. No zjadaj, takie są zasady.
Jak? Smakowała ci moja ślina? Skąd się bierze ten smród? Wydaje mi się, że spod pokrywki. Co tam tak śmierdzi? To ryba, fu! Naprawdę obrzydliwa. Ciekawe, komu tym razem się poszczęści. Mam nadzieję, że mnie. Nie, nie chcę lizać ryby. A ja gryźć, to straszne. Mam naprawdę dużo szczęścia, jak fajnie. Na pewno nie będę gryzł pierwszy, niech Emily najpierw ją poliże. Dobra, dam radę. Jestem odważna i silna. Skoro jesteś taka odważna, to dlaczego tak długo bawisz się z tą rybą? Przecież jest pyszna. Pomogę ci. I jak smakuje? Jak mogłeś? To jest obrzydliwe. Skoro pomogłeś mi polizać rybę, to ja pomogę ci ją ugryźć. I co, podoba się? Dobra rybka? Niedobrze mi, zaraz wymiotuję. Fu, to za smród. To wszystko przez Emily. To jest wojna, a masz! Co wy robicie? To nie ma nic wspólnego ze mną, ale mi przyjaciele. Tym razem ja chcę otworzyć klosz. Jaki wielki czupa chups! Fajnie, zobaczymy, komu uda się go spróbować. Hurra, mogę go ugryźć. A ja nie mogę go nawet polizać. Bo to ja będę go lizać. Ja zacznę. Jeszcze czego? Za długo czekałam, żeby spróbować czegoś pysznego, więc ja będę pierwsza. Jakiś twardy ten czupa chups. Nie szkodzi, to nie potrwa długo. I tak dam radę go rozbić młotkiem. Co to ma być? Czy ten lisak jest zrobiony z metalu? Przestań się nad nim znęcać, zanim go połamiesz, zdążę go polizać. Ja też chcę go posmakować. To chyba troszkę potrwa. Mam tego dosyć. Andy, pospiesz się, na co czekasz? Pomogę ci. Jeśli nałożysz tu lizaka, to zjesz go o wiele szybciej. O tak, to genialne! Ej, zostaw coś dla mnie, zjesz całego lizaka. Co za chciwus. Prawie nic mi nie zostawiłeś. Ale dostałam pyszną gumę. Jaki duży balon, zaraz pęknie. Kurczę, nie mam dziś szczęścia. Dlaczego guma do żucia na twarzy wygląda całkiem dobrze? Otwórzmy razem klosz. Patrzcie, dziewczyny, to Hubba Bubba. Wszyscy ją uwielbiają. Zobaczmy, komu uda się jej spróbować. Mam pecha. Szczęściarz ze mnie, będę ją żuł.
A ja ją poliżę, to też nieźle. Mogę być pierwsza? Bo po twoim żuciu nic mi nie zostanie.
Okay.
Dobra, ustąpię ci. Hurra! Wymyśliłam plan, jak polizać całą gumę. Właśnie tak.
Oh.
Fu, ohyda, jest cała w twojej ślinie. Ale smakuje tak dobrze. Masz szczęście. Myślę, że twoja ślina zepsuła smak gumy. Fu, nie, nie mogę tego zjeść. Zwariowaliście, znowu ja oberwałam. Z jakiegoś powodu nie mam co do tego dobrych przeczuć. Fu, to śmierdzący ser. Wszyscy go nienawidzą. A ja muszę go polizać. A ja ugryźć. A ja jestem jedyną osobą, która może po prostu siedzieć i na to patrzeć, bo ten ser okropnie śmierdzi. Dokładnie. Jak mam go polizać, skoro nie mogę się nawet zbliżyć? Wiem. Po prostu zacisnę swój nos. Ser nie smakuje tak źle, to ten zapach jest okropny. Oczywiście, skoro zacisnęłaś nos, on musi oddychać. Fu, nie, nie mogę tego wytrzymać. Barbie, twoja kolej. Smacznego. Proszę, czy mogę tego nie jeść? Musisz, zjedz to. Dam radę, muszę, jestem silna. Dam radę. Fu, nie czuję się najlepiej. Ble, co za ohyda. Śmierdzi jak z kanalizacji. Słabo mi. Mnie też. A co nas czeka w pierwszej rundzie? Rewelacja! Dziewczyny, czy kiedykolwiek widziałyście większy i bardziej apetyczny tort? Chcę go zjeść. Chwila. Najpierw musimy zdecydować, kto będzie lizał, kto gryzł, a kto patrzył i zazdrościł. Proponuję zrobić to za pomocą kart. Dziewczyny, ja będę lizał tort! A ja będę go gryzła. Mam więcej szczęścia niż ty. Kurczę, ja będę musiała po prostu poczekać na kolejną rundę. Wiem, nie wolno mi dotykać ciasta ustami, ale nikt nie wspominał nic o palcach. Niam. Ej, ręce precz od tortu. Przecież ja mam go jeszcze lizać. Po co to zrobiłeś? Dobra, do dzieła. Zaraz zliżę cały pyszny krem z tego tortu. Wystarczy. Mam jeść tort bez kremu? To niesprawiedliwe. Ale dlaczego? Mam pełne prawo zlizać tyle kremu z tortu, ile zechcę. Nikt nawet się ze mną nie podzieli.
No. Hey!
Jenny, dzięki za pomoc. Czeka na mnie pyszne ciasto. A ja mam jeszcze trochę kremu na twarzy. Jedz sobie krem ze swojej twarzy, a ja wciągnę cały kawałek tortu. Lili, może jednak się ze mną podzielisz? I z Jenny oczywiście. Nie ma mowy. Tak? Wiesz, jak kończą tacy chciwi ludzie? Właśnie tak. Co ty narobiłeś? Jestem cała w torcie. A zamiast deseru mam tu wielki bałagan. Myślisz, że tak po prostu to zostawię? Nie ma mowy. Ej, gdzie ty to rzucasz? Jak śmiesz? Mike, za wcześnie się cieszyłeś. Tobie też się dostanie. A, szkoda, że nie widzicie swoich słodkich minek. Co to za zapach?
Hej!
Czy to wydobywa się spod klosza? Chyba tak. Mike, podnoś. Musimy się dowiedzieć, co tak śmierdzi. Ojej, na widok tej ryby robi mi się niedobrze. Obrzydliwa. Wylosujmy szybko karty. Im szybciej to zrobimy, tym szybciej pozbędziemy się tej paskudnej ryby. O rany, będę musiał ją lizać. Teraz cieszę się, że będę musiała tylko patrzeć. Ojej, muszę być ostrożniejsza. Co? Nie, na pewno tego nie ugryzę. Jak to nie? Dobra, zaczyna ten, kto oblizuje. No to ja. Dobra, myślę, że dam radę. Liznąłeś, ale to nie wystarczy. Ryba musi być całkowicie polizana. Dlaczego? Zaraz zwymiotuję. To okropne.
Oh, man!
Zaraz ci pomogę, mój drogi. No co za ubaw! Bez twojej pomocy Mike jeszcze długo lizałby tę rybę. Fu, to ohydne. Najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. I wszystko przez Lili. Będę musiał się na niej odegrać. No cóż, ja oblizałem rybę, a teraz ty musisz ją zjeść. Smacznego! No na co czekasz? Żuj! No nieźle, poszło super. Fu, co za smród! Dojadaj ją! Spadaj, nie zamierzam nic dojadać. Dlaczego wszystko leci na mnie? To bolało. Po rybie na pewno czeka na nas coś smacznego. Przekonajmy się. O nie, masakra! Śmierdzi gorzej niż ryba! Dziewczyny, pospieszmy się i losujmy karty. Niestety będę musiał to ugryźć. Tyle wygrać. Będę was obserwować, ale mam szczęście. O nie, będę musiała to polizać. Dobra, jestem silną i odważną dziewczyną, więc zrobię to szybko. Najważniejsze, aby zabezpieczyć się przed tym zapachem. Pomoże mi w tym klamerka.
Patrz, jak się wciągnęła, chyba jej się podoba. Fajna klamerka, co? Fu, oddajcie mi ją! Nie wytrzymam tego. Lepiej wezmę drugą. Mike, twoja kolej. Nie wierzę, że muszę to jeść. Spróbuję.
Oh no!
Fu, nie, to niewykonalne. Musisz go dojeść, dawaj, dawaj. Dobra. Najważniejsze to wstrzymać oddech. Ochyda! Trudniejszego zadania w życiu nie miałem. No w końcu pozbyliśmy się tego śmierdziucha. Tak, w końcu można wziąć głęboki oddech. Dziewczyny, za wcześnie się cieszycie. O nie. Niedobrze mi. Mnie też. Tracę równowagę. Wow, nie wiedziałem, że moje beknięcie może mieć taką moc. Wiecie co? To w sumie jest całkiem zabawne. Mam nadzieję, że tym razem będzie coś dobrego do jedzenia.
Okay.
Jeszcze nie podniosłam pokrywy. Mogę to zrobić? Ups, nie zazdroszczę temu, kto będzie musiał lizać tego kaktusa. Może nie jest kłujący? Jednak jest. Z palca sterczy mi igła. Biedna Jenny. Dobrze, że zawsze mam przy sobie plaster. Wyciągnę kolec i zakleję ranę. Już nie będzie bolało. Dzięki, jesteś kochany. Pora losować karty. Hurra, znowu mi się udało, super! O nie, za jakie grzechy! Co? Ja będę musiała to gryźć. Naprawdę? To straszne.
Oh no!
Jenny, ty pierwsza. Nie ma mowy, ty zaczynaj. Ty! Nie, ty! No jedz już! Liż! Ty pierwsza! Nie, ty! Wystarczy, zagrajcie w kamień, papier, nożyce. Przez was już mnie boli głowa. Dobra, kamień, papier, nożyce. Wygrałam! To oznacza, że ty zaczynasz. Zrobię to ostrożnie, żeby igły nie wbiły mi się w język. Zobaczcie, ile ich jest! Przeszły na wylot! Jak to boli! Co ja teraz zrobię? Będę musiał odciąć sobie język. Żartowałem, to nie jest prawdziwy język. Co? Nie jest prawdziwy? Bierz się do roboty. Liż go prawdziwym językiem. Po co mam się męczyć? Ogolę tego kaktusa.
Ej, przestań, to był błąd. Co? O, Lili, przepraszam, nie chciałem. Kaktus jest teraz bez igieł. Mogę go polizać. Wcale nie jest już taki straszny. Ale smakiem na pewno nie powala. Spróbuję. Z nas wszystkich tylko ja poczułam jego igłę. Jakie to niesprawiedliwe. Fuj, smakuje jak trawa, okropieństwo. Mam już was dosyć. Dlaczego to wy macie pecha, a mi się za to dostaje? Nie powinno tak być. Następnym razem bądźcie ostrożniejsi. Podnieśmy pokrywkę razem. No wreszcie coś pysznego. Pospieszmy się i losujmy karty. Zobaczymy, kto ma szczęście, a kto pecha. Ale najpierw porządnie przetasuję. Świetnie, nie poczuję smaku tej gumy. Ale za to kaktusa i ryby jak najbardziej. Hurra, będę żuć gumę. I to jest prawdziwe szczęście. Lizanie gumy? No nie wiem. Lili, daj mi to. Zacznę pierwsza. Guma jest bardzo smaczna, więc może lizanie jej wcale nie jest takim złym pomysłem.
Nice. Cool.
Mogę rozwinąć tę rolkę i polizać każdy milimetr gumy. Już mi ślinka cieknie. O nie! Obślinisz mi całą gumę.
Yahoo!
Nie pozwolę na to. Wow, ale dobra.
Oh no!
Nie no, to już teraz wygląda strasznie obrzydliwie. Zniszczyłaś moją gumę. Nie chcę już jej. Smacznego! Muszę spróbować. Nie dam rady. O nie, to obrzydliwe! Spójrzcie, jaka włochata guma! Dziewczyny, szybciej dowiedzmy się, co nas czeka w ostatniej rundzie. Tylko jedno małe ciasteczko? Niewiele, ale ktoś z nas będzie miał szczęście. Sprawdźmy kto.
Cool.
Co za porażka! Chociaż zasady są po to, żeby je łamać. Po prostu je zjem. Chyba śnisz. Nie pozwolimy ci na to. Usiądź wygodnie i patrz, jak zjadamy to pyszne ciasteczko. Będę je gryźć, super!
Yes!
A ja tylko lizać. Ha! Przecież to nie ma sensu. Właśnie, że ma, bo ja zaczynam. Wyliżę calutki, pyszny kremik ze środka. Nic ci nie zostawię.
Co? Krem? Tylko nie to! Tak, tak, a ty dostaniesz Oreo o smaku mojej śliny.
Hey!
To obrzydliwe! Czy muszę tego próbować?
Oh no!
No a jak? Fuj, no zaraz zwymiotuję. Nigdy nie myślałam, że Oreo może być tak obrzydliwe. Ej, co to ma być? Dlaczego wszystko, co obślinione, zawsze leci na mnie? Ochyda!